Czy Polacy są odpowiedzialni za to, co się stało na Wołyniu? Nie. Polska jako naród nie jest odpowiedzialna za to, co się stało na Wołyniu. Odpowiedzialność za to, co się zdarzyło na Wołyniu i w Galicji Wschodniej między tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim rokiem a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym ponoszą jedynie sprawcy tych czynów. Coraz częściej pojawiają się narracje, które próbują część winy za Wołyń zrzucić na Polaków. To bardzo niebezpieczny mechanizm, ponieważ zaciera granice pomiędzy sprawcą a ofiarą. Pod moim filmem o ofiarach wołyńskich pojawiło się mnóstwo komentarzy, w których wprost sugeruje się, że Polacy prowokowali Ukraińców, że poprzez kolonizację i ucisk Ukraińców przez drugą R P sami się o to prosiliśmy. I powiem to samo, co mówiłam pod filmem o Polakach urządzających pogromy na Żydach. Tego typu komentarze pod filmami o ofiarach mają na celu rozmyć bądź umniejszyć winę sprawców, odwrócić uwagę od sprawców na ofiary i po części przerzucić winę właśnie na te ofiary. Taki zabieg ma nawet swoją nazwę. Ale pogadajmy o Wołyniu. Polska w dwudziestoleciu międzywojennym to nie było idealne państwo, zwłaszcza dla mniejszości narodowych, w tym Ukraińców. Wołyń i Galicja Wschodnia znajdowały się w granicach Polski, jednak zamieszkiwała je duża społeczność ukraińska, od czterech do pięciu milionów. A polska polityka wobec tych społeczności nie była za dobra. Szkoły ukraińskie były ograniczane, albo je likwidowano, albo przekształcano w polskie. Władze wspierały polskie osadnictwo na terenach z przewagą Ukraińców. Promowano polską kulturę i polski język jako dominujące. Zamykano i burzono cerkwie. To budziło ogromny opór i poczucie krzywdy w społeczności ukraińskiej. Jednak nie było czystek etnicznych, a Ukraińcy mieli nawet swoją reprezentację w Sejmie. Polska drugiej R P popełniła szereg błędów, dyskryminując Ukraińców kulturowo i administracyjnie. Ale to, że burzą ci cerkwie i każą mówić w innym języku, nie daje ci prawa do tego, by niewinnych ludzi zapędzać widłami do stodoły i tą stodołę podpalać. Wołyń to nie był odwet, to była zorganizowana akcja zlikwidowania wszystkich Polaków od szesnastego do sześćdziesiątego roku życia. Precyzyjnie zaplanowana akcja. I zamiast nienawidzić, powinniśmy wyciągnąć lekcję. Pogarda rodzi radykalizm. Po obu stronach. Poniżanie i dyskryminacja Ukraińców dały grunt dla radykalnych haseł. Gdy grupa przez lata jest ignorowana i traktowana jako ci gorsi, rodzi się w nich poczucie krzywdy. Wtedy dużo łatwiej jest uwierzyć w hasła trzeba ich usunąć, są naszym wrogiem. Odpowiedzialność za Wołyń ponoszą ci, którzy to zaplanowali i wykonali. Ale my jako społeczeństwo jesteśmy odpowiedzialni za klimat, w którym stało się to możliwe. Jeśli chcemy, by to się nigdy nie powtórzyło, nie możemy nikogo traktować z góry, ani nikim pogardzać.